Sporo było w przeszłości różnych pogłosek, plotek na temat tego, że świat Harry'ego Pottera doczeka się jakiejś kontynuacji, doczeka się nowych produkcji, nowego filmu, serialu i tak dalej, i tak dalej, ale gdzieś to wszystko się rozchodziło po kościach, nie mówiąc oczywiście o fantastycznych zwierzętach. Tymczasem z najnowszych doniesień Bloomberga wynika, że faktycznie coś może być na rzeczy. Oto Warner Bros. I H B O planują, są bardzo bliskie podpisania umowy na to, by Harry Potter doczekał się w końcu serialu. Problem w tym, że ten serial ma brać na warsztat to, co już było, wcale nie tak dawno zrobione, czyli klasyczną sagę J K Rowling i przyznam szczerze, nie jestem fanem tego rozwiązania. Sam pomysł przeniesienia sagi właśnie na mały ekran wydaje się na pierwszy rzut oka niezłym pomysłem, no bo dostajemy historię w odświeżonej wersji. Ale tak właśnie to wygląda na pierwszy rzut oka, przynajmniej moim zdaniem, bo moim zdaniem to jest niestety, ale pójście na łatwiznę i to całkiem sporo mega lenistwo ze strony Warnera, mega lenistwo ze strony H B O, które ma się zajmować tym projektem, no bo gdyby tak sobie prześledzić, kiedy zakończyła się filmowa saga, która adaptowała e, całą tą książkową historię, to minęło od tego czasu zaledwie dwanaście lat, dwanaście lat od ostatniego filmu, więc de facto one ani nie zdążyły się zestarzeć, ani wcale nie były złe, a jakby też spojrzeć pod innym kątem, no to wszystkie te filmy stanowią dzisiaj filar tego popkulturowego fenomenu Harry'ego Pottera, są filarem tego merchu i tego, jak Harry Potter oczywiście na całym świecie się sprzedaje i cieszy się niesławno-, niesłabnącą popularnością. Pamiętajmy również, że te filmy, które, e, widzieliśmy w tej klasycznej filmowej sadze, no one były naprawdę fantastycznie obsadzone i nie licząc oczywiście, e, tej końcówki, którą można traktować różnie, bo książki nie zostały zaadaptowane jakoś strasznie dobrze, to całościowo, patrząc na to, jacy grali tam aktorzy i mniej więcej jak te filmy w całości do kupy wyglądały, to ja nie powiem, ta seria była naprawdę dość udana. Miała oczywiście lepsze filmy, miała oczywiście zdecydowanie gorsze, jak na przykład Książę Półkrwi, no ale to jest jakby temat na osobną historię, bo wciąż mówimy o w miarę świeżych dziełach. No ale ta klasyczna saga, te siedem książek, na których będziemy tutaj bazować, to de facto jest tylko punkt wyjścia, bo całe uniwersum Rowling, cały ten magiczny świat jest naprawdę przeogromny, jest naprawdę pojemny i to jest materiał na mnóstwo, mnóstwo różnych historii. Tymczasem wyjście z takiego punktu widzenia, że okej, jeden tom to będzie jeden sezon, no jest moim zdaniem prowadzący absolutnie donikąd. Ja tylko przypomnę, że gdyby traktować właśnie ten ewentualny sezon w taki sposób, no to pierwsze dwa sezony musiałyby być o pierwszych dwóch książkach, czyli Kamieniu Filozoficznym i Komnacie Tajemnic, które po pierwsze nie są zbyt długimi książkami, a po drugie zostały naprawdę bardzo, bardzo wiernie oddane już właśnie na dużym ekranie. Więc cóż tu nowego można wymyślić? Nie mam pojęcia. I ja trochę rozumiem, że po fiasku Fantastycznych Zwierząt Warner obawia się jednak pójść w jakieś nieznane rejony, w jakieś inne klimaty i uznał, że być może wybierze bezpieczniejszą opcję. Ale to przecież nie jest wina tych historii, że one zostały w ten sposób spieprzone. Nie jest wina tego, że połączono fantastyczne zwierzęta, w sensie wrzucono taki szyld i w to wrzucono Grindelwalda, Dumbledora i jeszcze innych kilka historii. Zamiast zrobić tak, jak już na kanale mówiliśmy nie jeden raz, żeby ta seria Fantastycznych Zwierząt była czymś osobnym, być może dla młodszych fanów, a Grindelwald, Dumbledore i ten pierwszy taki magiczny mrok czymś innym, mroczniejszym, być może dla bardziej dojrzałych fanów, być może dla tych, którzy teraz są dorośli, ale jeszcze kilkanaście lat temu czytali z wypiekami Harry'ego Pottera i oglądali te pierwsze filmy. No, jakby możliwości jest naprawdę sporo. A najdobitniej o tym wszystkim mówi popularność, jaką zdobyła gra Hogwarts Legacy, która eksplorowała ten świat. On był tłem, oczywiście Hogwarts i całe to, cały ten świat, cała ta stylistyka była utrzymana, ale nie mieliśmy tam tych klasycznych bohaterów. Nie wracaliśmy do Hermiony, do Rona, do Dumbledora po raz czterdziesty piąty, tylko została tam nakreślona kolejna historia. Ona być może nie była jakaś super skomplikowana, ale jednak pokazywała nam ten magiczny świat z nieco innej perspektywy i gra naprawdę biła mega rekordy popularności. Oczywiście im dalej w las, tym jakby e, coraz mniej osób przy tej grze siedziało, ale na samym początku to był wielki hit i to był jasny sygnał, że ludzie chcieliby zobaczyć coś nowego, a tych nowych materiałów i potencjalnych historii jest naprawdę ogrom. Mówimy tutaj o pierwszym zakonie Feniksa i tym pierwszym mroku Voldemorta. Mówimy o tej historii Grindelwalda, gdzie wspominałem przed chwilką, o założycielach Hogwartu. Możemy też eksplorować tą historię, która była właśnie przed chwilką w Hogwarts Legacy. Rozwinąć ją, pokazać ją na dużym ekranie, dlaczego by nie? Więc po co po raz kolejny wracać do tych samych wytartych bohaterów, których historię już naprawdę znamy?
For Christ's sake, why?
Hey?
Why?
Why? Because we fucking can! Because we fucking can. And if we can, we do.
I wydaje mi się, że to jest trochę taki kasus oczywiście Gwiezdnych Wojen, gdzie e, ten świat jest także przeogromny. Książek, historii, e, ras, planet do pokazania jest całe mnóstwo, a przez lata po prostu wożą się na tych Skywalkerach, na Hanie Solo, e, na Vaderze, wskrzeszają oczywiście Imperatora, e, gdzie można by było naprawdę pokazać coś świeżego i trochę przykład Andora jest taki, bo to było coś moim zdaniem świeżego i coś wnoszącego nieco świeżego powietrza do tego zatęchłego świata. I przy Harrym Potterze to robi Hogwarts Legacy, więc trzeba by było pójść za ciosem. I ja wiem, teraz pewnie niektórzy powiedzą, dobra, to są psioczenia tych starych fanów, którzy e, czytali książki, grali w te pierwsze jeszcze gry i oglądali filmy oczywiście od e, Kamienia Filozoficznego z Radcliffe'em, z Grintem i, i z Watson i oni są bardzo przywiązani i nie dopuszczają w ogóle jakichkolwiek zmian. I pewnie będą jeszcze tacy, którzy powiedzą, no dobra, ale dzisiejsza młodzież już jest trochę inna i ona potrzebuje być może innego magnesu, żeby znów w ten świat Harry'ego Pottera wejść, bo umówmy się, to jest dalej niewykorzystany potencjał i Warner Bros. Doskonale zdaje sobie sprawę. I będą jeszcze tacy, którzy mówią, dobra, zróbmy w ogóle coś nowego, tam gdzie J K Rowling w ogóle nie będzie partycypować, no bo wiadomo, autorka jest odsądzana od czci i wiary za każdą swoją wypowiedź. I pewnie ja te wszystkie punkty widzenia rozumiem, chociaż moje zdanie w tym temacie jest diametralnie inne. Moim zdaniem, nawet jeśli jakieś ryzyko jest, mówimy tutaj oczywiście o tym ryzyku na kanwie fantastycznych zwierząt i tym, jak ten projekt się już finalnie de facto zakończył, to moim zdaniem nawet przy tym ryzyku Warner Bros. Powinien w to pójść, powinien napisać dobrą historię w uniwersum magicznym. Jeśli to będzie dobra historia, to ona po prostu się sprzeda. Więc to ryzyko jest na tyle duże, na ile ten projekt byłby potraktowany poważnie. I ja mam nadzieję, że ten projekt nie wypali. Mam nadzieję, że ten serial nie powstanie, że nie będzie siedmiu sezonów adaptujących każdego tomu książki, że jednak Warner Bros. I H B O nie pójdą na łatwiznę i trochę się wysilą. Ja wiem, że to oczywiście łatwo się mówi, a w takich wielkich korporacjach to jest raczej przeliczanie na słupki, na oglądalność i na potencjalny sukces i pewnie sobie wyliczono, że jednak e, zagranie bezpieczne, czyli e, tam gdzie mamy Harry'ego Pottera, Hermione, Dumbledora, Snape'a i tak dalej, to to jest to, co się sprzeda mniej lub więcej, a nowy projekt to jest zawsze nie wiadomo. No tylko remake'i, rebooty, no to już jest wszystko e, troszkę za dużo. Idźmy w nowe historie, eksplorujmy ten świat. Tam jest mnóstwo, mnóstwo fajnych opowieści, e, które można przenieść na mały ekran, a serial daje naprawdę ogromne możliwości do ich opowiedzenia. I ja mam nadzieję, że Hogwarts Legacy jednak będzie tym kamyczkiem, który wywoła lawinę, który przetrze szlak, bo te tematy leżą na ziemi, trzeba się tylko schylić i je podnieść. I to są także oczywiście bardzo konkretne pieniądze. Być może ten argument w jakiś sposób do Warnera by trafił, no chyba że faktycznie zwycięża opcja łatwych pieniędzy, ale w miarę pewnych. I dajcie znać, co o tym myślicie, jak zapatrujecie się na ewentualny serial.
który by adaptował sagę tom po tomie, sezon po sezonie. Jak wy to widzicie? Czy też jesteście sceptyczni, czy jednak uważacie, że ten świat potrzebuje takiego odświeżenia? Komentarze są oczywiście do waszej dyspozycji, a w tym materiale to już wszystko. Ja się z wami żegnam. Cześć!